Padły zarzuty, że szpital w minionym roku, czy tam w ostatnich miesiącach nie prowadzi inwestycji, nie działa tak, jak powinien. Generalnie mówiąc, bo w szpitalu się nic nie dzieje. Takie były głosy części radnych. Co dyrektor na to?
Szanowni Państwo, na początku powiem, że 30 czerwca Rada Powiatu Sandomierskiego przyjęła roczne sprawozdanie finansowe. Zatwierdziła też pewien stan, jaki jest finansowy, czy też inwestycyjny w naszym szpitalu. Szpital Specjalistyczny Ducha Świętego w Sandomierzu za rok 2019 niestety przyniósł stratę, ale jest to strata w mojej opinii bezpieczna, mniejsza niż roczny poziom amortyzacji na poziomie 2 856 000, przy amortyzacji 2 902 000. Także jest to wynik, który powoduje, że podmiot tworzący, czyli powiat sandomierski, nie musi specjalnych pieniędzy dokładać do pracy szpitala, tak jak to było chociażby za rok 2018. Także już to pokazuje, że jest lepiej. Mało tego, no jak wiecie Państwo, jestem tutaj od dokładnie, można powiedzieć, roku na stanowisku dyrektora szpitala. Pierwszy rachunek zysków i strat, który zobaczyłem, był za 5 miesięcy, było na nim straty 3 951 000 przy amortyzacji 1 100 000, czyli do pokrycia miały podmiot tworzący kwotę około 2 800 000 złotych. Udało się to odrobić, mimo tego, że rok był bardzo trudny, bardzo ciężki, szczególnie ta jego druga połowa. No i tutaj też nie mogę się zgodzić z takim stwierdzeniem, że nic się w szpitalu nie dzieje. No chyba paradoksalnie działo się właśnie dużo rok temu, prawda, gdy był spór zbiorowy, gdy jeden problem gonił drugi, gdy był niewykonywany kontrakt szpitalny, gdy odchodzili lekarze, to wtedy coś się działo. No chyba powiedzmy sobie szczerze, tego byśmy nie chcieli. To właśnie jest dobrze w szpitalu, jak się nic takiego złego nie dzieje. Nie ma strajków, nie ma protestów, nie ma sporów zbiorowych. Szpital pracuje, wykonuje swoje zadania, kontrakt, mimo tego, że jak na chwilę obecną sytuacja epidemiologiczna jest całkiem odmienna niż było to rok temu, czy na przełomie roku chociażby. Gdybym chciał wrócić właśnie do tego przełomu roku, to powiem szczerze, że wtedy była sytuacja najlepsza. Po czwartym kwartale mieliśmy całkiem spore nadwykonania dzięki tej świetnej pracy szpitala, pracowników szpitala, którym też tutaj poprzez Państwa chcę serdecznie podziękować za to, że po prostu tak dobrze pracowali w roku ubiegłym. Udało się zrobić nadwykonania, za nie zapłacił Narodowy Fundusz Zdrowia i przez to ten wynik finansowy jest przyzwoity. Też w bieżącym roku, patrząc na tą całą sytuację epidemiczną, też szpital, pracownicy naprawdę stają na wysokości zadania. Nie wykonujemy kontraktu, no bo wiadomo, że te miesiące takie jak marzec, kwiecień, maj i czerwiec też były miesiącami, gdzie było bardzo trudno kontrakt zrobić. Tutaj dla przykładu podam kwiecień, gdzie ryczałt szpitalny był wykonany w 41%. 41, czyli naprawdę jest co nadrabiać.
Także dzieje się może właśnie dużo z punktu widzenia tego epidemicznego, epidemiologicznego, natomiast nie ma tu jakichś takich wewnętrznych, szpitalnych, negatywnych spraw. Co do znowu inwestycji, no to powiem tak, no trudno powiedzieć, co mieli Państwo, którzy krytykowali na myśli, czy rok 2019, czy obecną sytuację. No, jeżeli chodzi o inwestycje, dzieje się naprawdę dużo, albo też i bardzo dużo i już zaczynamy dostawać zadyszki finansowe. Dlatego, że te wszystkie inwestycje, które są ze środków unijnych, my musimy za nie zapłacić, za pewne usługi czy towary, a dopiero później mamy refundowane to poprzez odpowiednie urzędy, czy to Ministerstwo Zdrowia, czy najczęściej Urząd Marszałkowski Województwa Świętokrzyskiego, ale na początku my za to płacimy, czekamy na refundację, czyli de facto własne pieniądze w to wkładamy. Dla przykładu powiem, że refundacja takiego projektu dotyczącego szpitalnego oddziału ratunkowego, który odbył się rok temu, był zakończony rok temu, wystawiliśmy fakturę w lipcu 2019, pieniądze dostaliśmy w ubiegłym tygodniu. Znaczy po prostu rok czasu trwało sprawdzenie wszystkich tych papierów, faktur, żeby ta refundacja z ministerstwa przyszła.
Powiedział Pan te wszystkie inwestycje, czyli jakie? Możemy wymienić coś?
Jeżeli chodzi o rok 2018, czy 19 czy 20. Jeżeli chodzi o rok 2019, to trzeba przyznać, że taką główną sztandarową inwestycją był zakup angiografu dla kardiologii zabiegowej. I ten zakup był przeprowadzony ze środków unijnych właśnie, został już on sfinalizowany, angiograf działa, jest rozliczony i była to inwestycja na kwotę prawie 3 milionów złotych, tam jest 2 miliony 950 czy w tych granicach. No razem z dostosowaniem infrastruktury prawie 2 miliony 700 tysięcy. Później z dużych projektów były to chociażby zakupy takie jak aparatu USG na oddział dziecięcy, aparatu USG ze środków też polkardowskich, czyli ministerialnych na oddział neurologiczny. Był rozpoczęty projekt dotyczący informatyzacji szpitala i ta informatyzacja trwa nadal. Ona jest prowadzona centralnie przez Urząd Marszałkowski dla wszystkich szpitali województwa. Rozpoczęliśmy też projekt dotyczący remontu oddziału dziecięcego i zakupu sprzętu na oddział dziecięcy i noworodkowy. Też ta umowa była podpisana w ubiegłym roku. Także to z takich rzeczy, które były rozpoczęte, plus te zakupy takie bieżące, które też niektóre były bardzo kosztowne, tak jak zakup chociażby tego lasera do rozbijania kamieni za 200 tysięcy złotych na oddział urologiczny, aparat do znieczuleń, też drobny sprzęt taki medyczny, to są kwoty drobne, ale gdy się sumuje to przez 80, 100, 120 sprzętów rocznie, to daje kilkaset tysięcy złotych. Także inwestycje były, one były zaplanowane na kwotę 4 miliony 600 tysięcy, zostały wykonane w kwocie 4 miliony 257, czyli 2,19, czyli naprawdę, jeżeli chodzi o inwestycje w roku 2019, to one były, no i nie były niskie, bo mówimy o inwestycjach w milionach złotych.
Mówimy o 2,19.
Jeżeli chodzi o rok już 2020, no to kontynuujemy pewne zadania. Tutaj w przyjętym już zaktualizowanym planie inwestycyjnym na rok 2020 w tej chwili mam kwotę 18 milionów 900 tysięcy złotych. No i też z pewnego punktu widzenia chciałbym, żeby to w ogóle się udało to wszystko zrealizować, żeby to nie było żadnych poślizgów. Z drugiej strony wiem też, że mogą być nawet te problemy finansowe, o których mówię, no bo gdy tu trzeba 900 tysięcy, tu 250, tu 500, no to ten szpital musi skądś te pieniądze mieć, żeby za to zapłacić, a później, no nie daj Boże, czekać rok czasu na refundację z jakiegoś urzędu. No ale z inwestycji co mamy do zrobienia? No już budujemy, widać, że mury rosną w Sandomierskim Centrum Zdrowia Psychicznego. Też złożyliśmy do PFRON-u poprzez Urząd Marszałkowski zapotrzebowanie na remont i wstawienie nowej windy do głównego budynku szpitala. No, zadanie też już rozpoczynamy realizację, mamy to do końca listopada zrobić. Będziemy też kontynuowali ten projekt informatyczny, który jest na sporą kwotę, bo to całość projektu jak dla naszego szpitala, jest to projekt o nazwie Informatyzacja Placówek Medycznych Województwa Świętokrzyskiego, to jest kwota 3 399 000, czyli no moc środków i na sprzęt, czyli komputery, drukarki, ale też i systemy informatyczne. Na parterze kolejne miejsce budowy, czyli remontowane pomieszczenia pod nowy tomograf komputerowy. Zakup nowego 64-rządowego tomografu z remontem, dostosowaniem pomieszczeń 3 814 000 w planie na rok bieżący. Następna inwestycja duża to ten projekt na oddział dziecięcy, który jest rozbudowany o tą część związaną ze zwalczaniem koronawirusa. Projekt ogólnie rozrósł się do prawie 6 milionów złotych, dlatego że W tym naszym projekcie uczestniczy jeszcze szpital w Ostrowcu Świętokrzyskim, Opatowie i Starachowicach, ale dla nas jest to kwota 3 363 000 złotych, z czego będzie realizowana przebudowa oddziału dziecięcego, tam gdzie są te izolatki, ta część obserwacyjna, jak również doposażenie, sprzęt noworodków oddziału dziecięcego, plus te wszystkie zakupy związane z walką z zakażeniem koronawirusem. W planach jest do zakończenia rozbudowa i modernizacja Centrum Przetwarzania Danych, czyli taka nasza serwerownia. Też inwestycja za ponad 400 tysięcy. Kolejna sprawa to to, co już się odbyło, czyli zakup urządzenia do oznaczania zakażeń koronawirusem. Na to się złożyły gminy powiatu i powiat sandomierski. No i mam to jeszcze wpisane w dwóch punktach zakup dwóch respiratorów. Jeden kupiliśmy jeszcze w epoce przed COVID-em, bo akurat dostaliśmy parę złotych dofinansowania z PZ-u, a drugi teraz ze środków, które zebrała diecezja sandomierska.
Powiedział pan dyrektor o takich namacalnych, co już widać, inwestycjach, a szpital, wiemy, również wychodzi w takie działania, z których korzystają pacjenci na co dzień, czyli badania profilaktyczne. Gdyby pan mógł powiedzieć coś też o tym zakresie pracy szpitala.
No tak, jest to bardzo ważne. Ja patrząc na działalność w ogóle szpitala, ale też jako lekarz wiem, że ta profilaktyka jest najważniejsza, no bo wtedy możemy tą chorobę nowotworową, a to jest też takie coś najgorszego, co nas spotyka w tym XXI wieku, możemy kolokwialnie mówiąc złapać w odpowiednim stadium choroby i wyleczyć w 100%. Dlatego też bardzo chętnie wchodzę we wszystkie projekty profilaktyczne, no bo one po prostu są bardzo dobre dla pacjentów, ma to wielki sens. Dlatego też otrzymując propozycję z Świętokrzyskiego Centrum Onkologii, by wejść w program profilaktyki raka płuc i robić tomografię komputerową pacjentom, nie zastanawiałem się za długo, także bardzo szybko kontaktowałem się z odpowiednią osobą. Umowa jest już na wykonywanie tego projektu podpisana. Powoli zaczynamy przygotowywać się, ustalam terminy badań w tomografii komputerowej, też później jest konsultacja lekarza pulmonologa. No i ruszamy z tym z zapisami, myślę, że w najbliższych dniach.
To może skorzystać z tych badań.
Jest to dla osób, które mają powyżej 55 lat do 74, przy odpowiednich wskazaniach od 50, czyli jeżeli mają to współtowarzyszące choroby. No i chodzi tutaj o osoby, które oczywiście są palaczami albo byli palaczami papierosów.
A co można zrobić, Się zakwalifikować?
No, trzeba być w wieku odpowiednim i odpowiedni okres czasu palić papierosy w odpowiedniej liczbie dziennie. W zasadzie tam liczone są tak zwane paczkolata.
Kiedy zapisy?
Od poniedzieli będę już ruszał z zapisami. Kwestia jest właśnie też i skoordynowania tej sprawy, bo ludzie już dzwonią, się pytają, ale niestety w większości przypadków się nie kwalifikują do tego projektu, bo to jest nacelowane, skierowane dla palaczy albo byłych palaczy.
Jest określony. Jest limit określony?
Mamy określony limit, ten limit nie jest za wysoki, ale rozmawiałem i z panem profesorem Guździem, i z koordynatorem projektu. Jeżeli dojdziemy do tego limitu, będziemy mieli zwiększany, także o to się nie obawiam. No oprócz profilaktyki raka płuc realizujemy dalej tą profilaktykę raka jelita grubego. No projekt według wstępnych założeń był do końca sierpnia, ale wiadomo, że ze względu na epidemię koronawirusa będzie to przedłużone. Ja tam takie dosyć ambitne założenie zrobiłem, że zrobimy 500 badań, no ale powiem Państwu, że mimo koronawirusa badania robimy od stycznia, w zasadzie od drugiej połowy stycznia, to mamy już badań około 200 zrobionych. To gdyby nie było, to pewnie byśmy już byli około 400 i te 500 byłoby do zrobienia. A zainteresowanie też jest bardzo duże, może powiem, było bardzo duże, teraz trochę do tych pacjentów dzwonimy i pytamy, no bo jednak mimo wszystko szpital stał się takim miejscem, gdzie pacjenci z profilaktyką, gdy nie muszą, nie ma jakiegoś ostrego stanu, to niekoniecznie się zgłaszają.
Czyli reasumując, nie zgadza się Pan ze stwierdzeniem, że miniony rok w szpitalu nic się nie działo.
Miniony 2019 rok to rok, kiedy się działo naprawdę bardzo dużo. Oprócz tego, że były toczone te spory na przykład zbiorowe, to jeszcze trzeba było je zakończyć. I tak na przykład było pod koniec października, bo 29 października podpisałem porozumienie ze związkami zawodowymi, które kończyły spór zbiorowy, taki jednak duży, który już był na etapie końca mediacji, także już przed nami był tylko strajk ostrzegawczy i strajk w zasadzie w szpitalu. Też były dwa mniejsze spory zbiorowe ze Związkiem Zawodowym Techników Elektroradiologii, jak również z fizjoterapeutami. Też się udało to porozumienie z nimi zawrzeć, także działo się pod względem i prowadzenia sporów, ale też i kończenia jakiegoś dochodzenia do porozumienia. No, dziękuję.